Taka zagadka. Jak daleko jest z Olsztyna do Zielonej Góry? Wydawałoby się, że to całą Polskę trzeba przejechać. A nie do końca tak jest w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Od zamku Olsztyn do rezerwatu Zielona Góra jest około, no może 7-8 kilometrów. I ja właśnie pokonałem ten dystans i jestem w rezerwacie Zielona Góra. To 323 do zobaczenia. To słońce jest bardzo mdłe dzisiaj, ale i tak jest ślicznie, i tak jest pięknie. A wiosną musi być <laughs> jeszcze cudowniej. Kurczę, kopytniki na skale. I liście przylaszczek. No to na deser taki spacer wśród skałek i śpiewu ptaków. Widziałem raniuszki. Bardzo fajnie one sobie ćwierkały dzisiaj. Jakiś spory schron. Jest też w Zielonej Górze jaskinia, ale nie udostępniana do zwiedzania. Chociaż te zdjęcia, co widziałem, pokazują superowe stalagnaty, takie jak stalagmity i stalaktyty połączone w kolumnę, w słup od sufitu do ziemi. No i można powiedzieć, że te zdjęcia pokazują jakby sale kolumnowe. Wschodni kraniec tego rezerwatu ma też taką charakterystyczną skałę, grzyb albo kowadło. Sporo tych dźwięków jak na tą porę roku. Jeszcze dzięcioł przyszedł powerblować. Kiedyś lokalna nazwa tego rezerwatu to była Goła Skała. A już w 1953 roku postanowiono, żeby objąć go ochroną ten obszar. Być może tu jest ta jaskinia, bo jest właśnie jakaś tabliczka zakazująca wejścia. No to jeszcze ta grupa ostańców na szczycie. Tu jakby dzwonnica, kolumna i wspomniany jeszcze, albo już wspomniany grzyb, albo kowadło. Kowadło. No, można wykuć tutaj 19 hektarów z kawałkiem szczęścia i radości. To jeszcze raz sobie dookoła.
A teraz z Zielonej Góry do Jasnej Góry. Do Częstochowy około 12 km.